Zlot oficjalnie. Auta bez dachu, czyli C L K w sumie się liczy, czyli wszystkie spidery, kabriolety i tak dalej. Wszystko, co nie ma dachu, miejscowa, tepujcie się po prostu na y, przystań. I tam Cubix ma jakąś strefę ogarniętą, wszyscy się parkują normalnie i najlepsze fury wyłonione będą mogły zaparkować na strefie V I P i prosimy nie trollować propsami, bo niestety będzie trzeba kikować. Pytanie teraz, czy ja mam coś w Spiderze? Chyba ja nie mam nic, czym bym chciał w ogóle przyjechać na ten zlot, oprócz Alfy Romeo osiem C Spider. Wydaje mi się, że tylko to mam sensowne, bo cztery C nie ma Spidera, nie? cztery C się nie otwiera, to coś też się nie otwiera. Porsche sprzedałem, mam Boxstera, ale go nie chcę chyba. Eee, Corvetty się nie otwierają. Jeszcze mam to, ale to mi nie siedzi. No dobra, to ja chyba Alfą jadę, co prawda limitką. Może bym kolor w niej zmienił tylko. O, i tam przy tym kole, przy kole, przy kole. Już jedziemy, już jedziemy. Wow, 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 wjazd jest zrobiony. Okej. Fury się zjeżdżają. Oczywiście spiderki mają być. U, Merolek dobrze pasuje. Dobra, a strefa V I P yy, gdzie będzie? Muszę tego screena zobaczyć. A V I P-ki gdzie będą wjeżdżać? Na podest do góry. No dobra, to się parkujemy normalnie tu. Czekaj, też się bym gdzieś tu zaparkował. Dobra. Alfy obok siebie. Bęk. Zaparkowane, idę pozwiedzać. U, wszyscy dachy ściągają. <laughs> A tu jest stop, tak? I to jest strefa. Strefa V I P tu u góry. Tu jest strefa V I P. Yy, trzeba te hot dogi tu zrespić, widzowie. Trzeba hot dogi u góry zrobić. No ja zrobię, ja zrobię hot doga u góry. Nie wiem, jak tym kręcić. Dobra, jak coś, to można hot doga sobie zjeść u góry. Można hot dogi jeść, bo to jest strefa V I P, to, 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 to na hot dogi. I tu jest Cubixa, tak? Fura. Pagani, Pagani Huayra jakaś. Więcej hot dogów jest. Jak ktoś ma słupka, to może tu u góry. Jak ktoś ma suba, czyli Seed na przykład, czyli Tobiasz, tak, to możesz sobie zrespić tam u góry furkę. Ej, ale dobrze to siedzi ogólnie. A se screenka walnę. Yo, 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 yo. Ej, ale fajnie tak zaparkowane w dwóch rzędach. E, trochę niżej, tak, trochę wyżej. Staram się, jakiś kadr fajny. Robię screenka jakiegoś pod YouTube'a. Yy, dobra, co, patrzymy fury? Ja się miałem u góry parkować chyba. Także ja się zaparkuję u góry. Ja się zaparkuję u góry, ale oczywiście wszystkie furki przejdziemy, żeby nie było. Nie wiem, jak tu stanąć. Ja bym se tu jakoś stanął. A nie będę się barierkował. <laughs> Nie będę się barierkował, ale tu se parknę. Jeszcze sobie tak zrobimy. Obczaimy se zlocik. Od jeden H S full, no trochę jest. Nie no, jest klimat dobry ogólnie, co? Dobry jest klimacik. Tutaj taki zakątek, strefa V I P u góry. Jeszcze ja bym na selekta jakiś ten dziewięćset jedenaście impostor, to pilnujcie tam panowie u góry, pilnujcie. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, na razie zróbmy przejście z lotu, bo naprawdę jest syto z tego, co widzę. Sle- strefę V I P obczajmy na koniec, ale zaczynamy od Mercedesa, tego C L K, który jest po prostu dowalony. No i ja się jaram ogólnie takimi limitkami. Jak to już nie jest dostępne w grze, to po prostu fascynuje mnie to, nie? Takie tematy, więc mega fajna fura.
Dalej mamy Corvettę. No jak się okazało, Corvetty są mega szybkie na wyścigach, jak się je wymaksuje. Jesko głośniej gada, może to Jesko tak głośno gada. No, Korwetka bardzo fajna. McLarenik, zawsze to powtarzam, ale te takie fejdy w tych McLarenach są po prostu cudowne. I będę musiał kupić jakiegoś McLarena. Jak odrobię siano, bo oczywiście wszystko wyprzedałem, żeby kupić limitkę. No to jak odrobię siano, to kupuję jakiegoś McLarena i też robimy fejda. Dalej Alfa Romeo osiem C, limitka. Pewnie jakiś fajny numer, chociaż może nie do końca. Ale ładna, ładna. Koenigsegg Jesko. W mega fajnym specku. Taki szary, na szarych felgach. I co? Karbony, pomarańczowy lakier, takie w sensie akcenty pomarańczowe. Bardzo ładnie wygląda. Jeden z lepszych Jesko, które widziałem tutaj na serwie. Obok kolejny Jesko, zielony, białe felgi, białe akcenty. No ale zdecydowanie bardziej podoba mi się ten z pomarańczowymi akcentami. Tu ziomuś, kurde, jakiejś dobrej muzy słucha. Rozumiem cię, bratku, rozumiem cię, bratku. Dobra muza leci. Yeah, yeah, yeah. Także ten zielony troszeczkę mniej mi się podoba, ale fura i tak fajna. Prosiaczek w kabriolecie. Sztosik, sztosik. Mhm, Spider. Dalej. Co to jest? M pięćset? Noble M pięćset, okej, czyli to też jakaś limitka, to Noble pewnie, co? Noble jakieś niektóre były limitowane, a to jest takie całe ciemne. Patrzymy dalej, kolejny McLarenik, też ładny, fioletowy zawsze spoko. Dalej mamy Jaguara, zakładam, że to jest E-Type, który wygląda fajnie. Ciekawe, czy gada głośno w tej grze? Nie, cichutki, tutaj e, obok coś stoi, to gada pięć razy głośniej. Kolejny Mercedes i z tego, co rozmawialiśmy, to teoretycznie jest G T R, ale w wersji jakiejś Barchetta czy coś takiego, tak? Bez dachu. No wygląda też świetnie i też się jaram, że mamy taką furę dzisiaj na zlocie. A obok myślę, że wielu z wam się spodoba, czyli Supra piątka, zrobiona na targę, pootwierana cała, niebieska, niebieski underglow. Fajnie wygląda. Ty, nie gadaj, że to jest takie głośne. Kolego, chyba katalizator wyciął. Czemu to jest najgłośniejsze? Co? Ten jest jeszcze głośny. Ale czemu to jest takie głośne? To jest zwykła siedemset osiemnaście. Zwykły Cayman. Jakie to jest głośne? Lol. Dziwne. I to jeszcze w ogóle wygląda mega stokowo. Dziwne, dziwne. Dalej Alfa osiem C też fajna. Tu co mamy? Hennessy y, Venom F pięć. Też głośno gada, ale wydaje mi się, że ta siedemset osiemnaście jest głośniejsza. Ale też bardzo ładny i to jest cały karbon niebieski, najsik. Supra piąteczka, szara, targa, fajna. No i tu to, co ja lubię. Trzy razy Porsche dziewięćset osiemnaście.
Trzy razy Porsche dziewięćset osiemnaście. Wszystkie trzy sztuki śliczne. Te dwie to są chyba te limitowane z pakietem Weissach, a po środku mamy zwykłą, która jest w bardzo ładnym specku. Takie kamo ciemne, które ładnie się gryzie z tym limonkowym. Podoba mi się, ale te dwie obok też fajne. Dalej jestem w szoku, że to Porsche jest takie głośne. Venom Goda, ale to? Człowieku, kup se kata jakiegoś. Kata nie ma. No i lecimy na strefę V I P, do góry zobaczyć. Yeah, yeah, yeah. Co tu mamy u góry? Co tu mamy u góry? Zaczynając od mojej fury, czyli Alfa Romeo osiem C, limitka z niskim numerem, no przyfleksuje się tak, sto dziewięćdziesiąt sześć numer. Może kiedyś uda się kupić limitkę poniżej stu, to byłoby coś fajnego. Mamy McLarena, czy to jest siedemset dwadzieścia? Ej, one zawsze na boku mają napisane, co? Albo siedemset sześćdziesiąt pięć, albo siedemset dwadzieścia. Artura! A, ja zawsze się pomylę, zawsze się pomylę. Zawsze się pomylę. Faktycznie, tutaj po tych słupkach można to rozpoznać, że to jest Artura. Artura Spider, po tych słupeczkach ja zawsze to obczajam. Jak najbardziej. Tutaj mamy T V R-a, który wygląda ładnie, fajny, klasyczny. Te nowsze T V R-ki są trochę brzydkie, ale ten serio mi się podoba. Yy, Jaguar w Cabrio, no to też fajny. Pierwszy raz takiego tutaj widzę w gierce. No i Pagani. Pagani, Pagani. Huayra, Roadsterek, cała w karbonie, ładne felgi, niebieskie przeszycia, fajne, fajne. Aczkolwiek, jak zawsze obczajamy, to Imola podoba mi się trochę bardziej. No ale Huayra też fajna, też fajna, nie ma co dużo gadać. Ładny samochód bardzo. Tak się prezentuje strefa V I P. Fajnie, że te propsy dodali, spoko są te barierki, ten T V R fajnie tu siedzi. Spoko jakby te dwa u góry też były, to by fajnie wyglądało, tak trzy fury u góry. Ale tak jak jest teraz też jest spoko. Kurczę, no W update dzisiaj, co widzowie? Poprosimy o W na czacie, bo moim zdaniem update'cik z propsami to jeden z lepszych update'ów, w których miałem okazję uczestniczyć. Naprawdę jest syto. I zlocik też W, W zlocik. Oh yeah, mamy W na czacie, to mi się podoba. Twój McLaren to limitka numer pięćset siedemnaście, okej, czyli Artura limitowany. Też fajnie, też fajnie. No ja potrzebuję więcej limitek, potrzebuję więcej limitek dla siebie. Jakie top trzy zlotu? Top trzy zlotu, no to na pewno do top trzy ląduje Mercedes, ten, C L K. No wiecie mnie, ja uwielbiam limitki i tak dalej i coś, czego nie można już mieć. Więc do top trzy oczywiście też leci ten G T R Barchetta. Ty, co jest Mortis? Ty, ale dziwny, ty, Morris jak on się nazywa? Ten z króla Jul-, Juliana. Co to jest? <laughs> Ale dziwnie wygląda. Ale dziwnie wygląda, ale z-, fajne, fajne. <laughs> Jak struna, no. Jak struna stoi. Mort, okej, mort. Ale no ten ogonek to ma dziwny, nie? Mega sus jest ten ogonek. I co jeszcze do top trzy zlotu? dziewięćset osiemnaście fajne. Ej, tego Pagani wcześniej nie było, ale to ziomek podmienił chyba. McLareny były fajne, Supry były fajne.
No ta limitka też jest fajna, może tam ma Arturę do top trzy. Ten T V R mi się podoba, ale to chyba nie jest nic rzadkiego ten T V R, co? Pagani też jest śliczne. Ten T V R to jest coś rzadkiego? Nie, to jest zwykły T V R, co? Kurczę, chyba McLarena Arturę damy wtedy. Ale dużo jest fajnych, kurczę, bo dziewięćset osiemnaście mi się strasznie podobają. Ten konfig jest dosyć fajny, nie? Jeszcze to bym tak wyróżnił. Wyróżnienie dlatego dziewięćset osiemnaście, bo fajnie ten limonkowy tutaj wplótł. Nie ze wszystkim taki limonkowy się klei dobrze. Albo nie, cofam, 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 cofam. Ten Jesko, wyróżnienie ma dziewięćset osiemnaście, wyróżnienie, ale do top trzy wlatuje ten Jesko. Ten szaro-pomarańczowy Jesko wlatuje do top trzy. Nie wiem czemu, ale jak przechodziłem ten cały zlot, to mega mi wpadł w oczy po prostu ten konfig. Także to bym do top trzy wrzucił tego, nie? Bo mega mi siedzi. Nie wiem, czyj to jest, ale jest naprawdę ładny.